Dorota z Rolnik szuka żony pochwaliła się formą po narodzinach córki. Co za metamorfoza! Dorota z Rolnik szuka żony zaskoczyła nowym kadrem i tym razem w centrum uwagi nie jest jej córeczka, ale sama partnerka Waldemara. Od czasu narodzin Dorota jest w coraz lepszej formie i właśnie zaskoczyła metamorfozą. Co za kadr! Młoda mama zachwyca swoim wyglądem kilka tygodni po porodzie. Dorota z Rolnik szuka żony wzięła udział w 10. edycji randkowego hitu Telewizji Polskiej i to odmieniło jej życie. Kandydatka Waldemara przeprowadziła się ze Szczecina i niedługo przed narodzinami córeczki wszyscy razem zamieszkali w domu rolnika. Dorota obecnie poświęca swój czas córeczce, ale wcześniej pomagała też rolnikowi w codziennych pracach w gospodarstwie. Teraz Dorota z Rolnik szuka żony opublikowała nowe zdjęcie i na uwagę zasługuje jeden szczegół. Dorota z Rolnik szuka żony pochwaliła się formą po narodzinach córki. W 10. jubileuszowej edycji Rolnik szuka żony miłość znalazły aż dwie pary, które mocno zaskoczyły widzów. Anna i Jakub są już zaręczeni i niedawno zostali rodzicami małego Dariusza, a druga para to oczywiście Dorota i Waldemar. Ich losy początkowo były dość burzliwe. Szybko okazało się jednak, że uczucie wygrało i dziś są szczęśliwą parą, która myśli o swojej przyszłości. Kilka tygodni temu oboje po raz kolejny zostali rodzicami i na świecie pojawiła się ich wymarzona córeczka. Dorota w mediach społecznościowych od czasu do czasu pokazuje, jak obecnie wygląda jej życie i chętnie publikuje zdjęcia z córeczką, a teraz pokazała selfie na tle rodzinnej galerii, a uwagę zwraca szczupła sylwetka Doroty. Partnerka Waldemara wygląda doskonale i jest szczuplejsza niż na początku programu. Metamorfoza jest naprawdę duża, Dorota z Rolnik szuka żony już wcześniej zwracała uwagę swoim wyglądem, a w mediach społecznościowych pojawiały się porównania kandydatki Waldemara do znanej aktorki, Katarzyny Bujakiewicz.
Teraz Dorota z wielkiego hitu telewizyjnej jedynki znów zaskakuje swoją formą po porodzie i wygląda na to, że błyskawicznie wróciła do sylwetki, a nawet wygląda jeszcze szczuplej. Partnerka Waldemara ostatnio opublikowała też nagranie, na którym pokazała urocze kadry Waldemara z córką i nie ukrywa, że rolnik świetnie odnalazł się w roli taty. Też zauważyliście, że Dorota z Rolnik szuka żony przeszła sporą metamorfozę? Uczestniczka randkowego hitu Telewizji Polskiej nie ukrywa, że lubi eksperymentować z wizerunkiem.